Tu, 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 tu.
Aha, czemu nie zadziałało?
Co?
Gówno. A jest.
Co, bota puszczasz? Muzycznego? Chujowego?
A czemu to, czemu to się puszcza od początku, kurwa?
Bo tak.
Aha, to nie, to wypierdalaj.
A próbuj, jak masz z link z YouTube'a z tym tym, nie? Z tym udost...
No właśnie tak chciałem i... I nie zadziałało tak.
A, bo... Nie wiem, czy wiesz, czy bot sam nie szuka na, na YouTubie, nie? I to może też tak nie działać. Możesz to przejść? Kurwa.
No idę.
Sygnatury namierzone.
Zamrożeni. No przeżył to, kurwa, nie.
No aha, jeszcze mnie przyciągnął, kurwa. No spierdalaj cioto, kurwa jebana. Zabij się, kurwa. Co on robi? Ja pierdolę.
Jeszcze Majtika chciał walnąć.
<laughs> Coś mu nie pykło. Satero?
E, nie wiem, co chcesz, ja sobie wezmę może to.
Mm. Tego klienta, kurwa, z tym duszeniem śmiesznym. Będzie śmieszny. Ty muzyczny człowieku. Chuj, że można wskoczyć, nie? Po to są schody.
Sithowie Assemble. Tu, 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 tu,
Ja pierdolę. A przestańcie się... O! Ty, mam żabę.
tu, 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 tu.
Żaba dead. Nie zdechnij. No.
Proszę. <laughs>
Kurwa, dał nie.
No, akurat się ładnie zgrało z muzyczką. Mhm.
Mówisz?
O to mi chodziło.
Że spierdolenie umysłowe Arbiter?
To co? Mol?
No. A ja? <laughs>
To też, też bierz mola.
Nie, pająka. Tylko na złych kartach, kurwa. Dobra. No, kurwa, brakuje w chuj tych rąk, nie? Żeby zmienić na tryb, kurwa, dany.
No.
Tego bambusa jeszcze musieli wziąć.
O, na środku są. Stał jak pałą, kurwa, i się strzelał teraz. O, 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 widziałem.
Patrz.
No, spadłem z tego, no to... To już pójdę na pałę.
No idź.
Ja pierdolę, kurwa, co za debile. Ez, tak bym to podsumował. Trzeci! Kurwa, nie zdążyłem. Tej jedynki jebać. Jep. Kurwa, dokąd mnie to prowadzi?
Aha.
Pająk! No aha! Fajnie, kurwa. No, tak, spierdalaj, kurwa, frajerze pierdolony. Giniżesz, kurwa. Chuju jeba. No i tak, i znowu godzina, kurwa, życia, nie? O, i tak, no tak, kurwa. Pa! To jest dopracowana gra. Jeszcze to mu nic nie zrobiło, nie? Także fajnie.
Ten drugi sobie wyszedł.
Standardy zachowane. Kurwa. Wyłączone miecze i chuj, nie? Tylko takie czubeczki są włączone.